Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Waldemar Sługocki, wiceminister rozwoju i technologii, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Komisja Europejska zdecydowała o zakończeniu procedury artykułu 7 wobec Polski, uznając, że nie ma już obawy o praworządność w Polsce. Opozycja twierdzi, że to była decyzja polityczna, bo nic się nie zmieniło od tego czasu, kiedy oni rządzili.
No, absolutna nieprawda, panie redaktorze, dlatego że zmieniło się wszystko tak naprawdę w przestrzeni publicznej, ale zwłaszcza, no nie ma, ale proszę zwrócić uwagę, że pan minister przedstawił, bo był przecież w instytucjach europejskich, mówię o panu ministrze sprawiedliwości Adamie Bodnarze, który był w Komisji Europejskiej, przedstawił bardzo szczegółowy proces dochodzenia do zmian przepisów prawa, a przypomnijmy kontekst.
No ustawy nowych nie ma nowych ustaw.
Kontekst był taki, że zmieniono ustawy dotyczące wymiaru sprawiedliwości i oczywiście wielu Polakom tłumaczono, że zrobiono to zgodnie z prawem, zmieniając ustawy zwykłe, ale było to niezgodne z prawem, dlatego że te regulacje ustawowe były w opozycji do zapisów Konstytucji Państwa Polskiego i takiej większości wówczas rządzący nie mieli, żeby w taki sposób łamać przepisy ustawy zasadniczej. I to wszystko, co przygotował minister Bodnar wraz ze swoimi współpracownikami i przedstawił Komisji Europejskiej, ale także agendę dochodzenia, tak jest, krok po kroku.
Czyli drogę przestawił, tak?
Komisja Europejska uznała, że to jest wystarczające, a z naszego punktu widzenia bardzo dobrze, że tak się stało, dlatego że my możemy dzisiaj zająć się inwestowaniem środków europejskich, które były zablokowane właśnie w tym kontekście, tak, o Krajowym Planie Odbudowy i Zwiększania Odporności, 60 miliardów euro, które są bardzo ważne, żeby przebudowywać polską gospodarkę i po pandemii, ale także w kontekście wyzwań, które przed nami.
Mówi pan o KPO, tak? Jeżeli chodzi o praworządność, to nagrania Tomasza Mraza pokazują nie najlepszy obraz polskich polityków, delikatnie mówiąc oczywiście, konsekwencje, jakie będą konsekwencje tych działań, tych taśm, no i wpływ na wybory do Parlamentu Europejskiego.
No i świetnie, panie redaktorze, że w tym kontekście o tym mówimy, bo pokazujemy tak naprawdę, co było intencją tamtej władzy. Te nagrania doskonale pokazują, jak wyglądało państwo polskie, jak traktowano państwo polskie, jak traktowano obywateli i czym zajmowała się wówczas władza. I to wszystko jest naprawdę zatrważające, ba, skandaliczne, powiedziałbym nawet. I to pokazuje, jak strasznie wyglądała władza publiczna w ostatnim czasie w Polsce. Ja myślę, że to jest zaskoczenie także dla sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, a nawet funkcjonariuszy Prawa i Sprawiedliwości działających każdego dnia tu na dole. Oni też są zaskoczeni, ale myślę, większość z nich nawet przerażona. To wszystko
A suwerenna Polska przetrwa w takim razie ten kryzys?
z punktu widzenia tych praktyk, które miały miejsce, panie redaktorze, to w jaki sposób inwestowano, konsumowano, korumpowano w jakiś sposób środowisko suwerennej Polski pieniędzmi publicznymi, w jaki sposób de facto załatwiano własne sprawy wyborcze, chociażby w kontekście wyborów. Ważny fundusz, Fundusz Sprawiedliwości, który miał pomagać ofiarom przestępstw, a wydatkowano te pieniądze na taką codzienną aktywność polityczną.
Ale twierdzą, że w dobrym celu to poszło, czyli na...
No przecież to jest żenujące, panie redaktorze. W dobrym celu byłoby wtedy, kiedy realizowano by zamierzenia czy cele statutowe funduszu, czyli wspomagano te osoby, które ucierpiały w wyniku przestępstw. Osobami, które ucierpiały, nikt się nie zajmował, natomiast twardą politykę z tych pieniędzy realizowano. Tak być w państwie prawnym w XXI wieku nie powinno być i mam nadzieję, jestem przekonany, że nie będzie.
Daniel Obajtek zapowiedział, że nie stawi się przed wyborami do Parlamentu Europejskiego przed Sejmową Komisją do spraw afery wizowej, czy też do prokuratury nie przyjdzie. Pojawia się na różnego rodzaju wiecach, festynach, a nie można mu wręczyć zaproszenia czy wezwania na tejże komisję albo do prokuratury. To trochę dziwna sytuacja.
To jest skandaliczna sytuacja, powiedziałbym wprost i jednoznacznie, dlatego że przecież pan Obajtek doskonale wie, chociażby ze środków masowego przekazu, że powinien wstawić się w takim i takim dniu o tej...
Ale zgodnie z prawem trzeba mu tą kartkę dać, tak?
No, myślę, że ta kartka, jestem przekonany, bo tak mówi przewodniczący komisji, poseł Michał Szczerba, że to zaproszenie na komisję, wezwanie na komisję zostało doręczone na adres, który sam Obajtek, pan Obajtek wyznaczył, przekazał komisji śledczej, po czym pan Obajtek na tą komisję nie wstawia się. To pokazuje, że pan Obajtek jeszcze myśli, że żyje w czasach PiSu, że może być arogantem poza prawem, że może droczyć się, bawić z wymiarem sprawiedliwości, z komisją śledczą, ale wiemy wszyscy, że taki wniosek przewodniczącego komisji śledczej do prokuratury został, czy do sądu, przepraszam, został złożony. Mam nadzieję, że niebawem pan Obajtek poniesie sankcje. One nie są na początek zbyt dokuczliwe, ale wyobraża pan sobie, że ja, pan czy ktokolwiek z nas, przeciętnych obywateli, nie wstawia się na wezwanie chociażby sądu.
I prokuratury to jest...
Przecież to prokuratury, przecież to pokazuje, że pan Obajtek nie szanuje porządku prawnego państwa, którego jest obywatelem. To jest naganne.
Ale to słabość służb państwa też jest, że nie potrafią doprowadzić do sytuacji takiej, że pan Obajtek Zdecyduje się na to, żeby przyjść do prokuratury i do komisji śledczej.
Myślę, że to niebawem się stanie, natomiast w mojej ocenie co innego jest gorsze, że pan Obajtek kierował największą spółką Skarbu Państwa, państwa, dla którego nie ma najmniejszego szacunku. To pokazuje pogardę tego człowieka dla państwa polskiego, dla obywateli, bo jeszcze manifestuje to, że oszukuje państwo, którego jest obywatelem. To jest karygodne, nieprawdopodobne.
Politycy prawicy tutaj w tym studiu również twierdzą, że chcą w Brukseli bronić polskich wartości, a Koalicja Obywatelska?
Znaczy, jakich wartości możemy zadać pytanie, bo awanturowanie się w Parlamencie Europejskim, właśnie łamanie polskiej konstytucji, wchodzenie w konflikt ze wszystkimi możliwymi aktorami relacji europejskich, to jest bronienie polskich racji, czy być może wprowadzenie przez komisarza Wojciechowskiego Zielonego Ładu. Czy to jest bronienie polskich wartości? Bronieniem polskich wartości jest taka kooperacja wewnątrz Unii Europejskiej, takie przedstawianie interesów państwa polskiego, aby Polska i Polacy po pierwsze czuli się bezpiecznie, zwłaszcza w tym trudnym czasie, a po drugie, abyśmy mogli jak najwięcej z środków europejskich i w ogóle obecności w Unii Europejskiej, także z tego dorobku szeroko rozumianego i kulturowego, i historycznego, intelektualnego czerpać całymi garściami. Po to, chociażby ten przykład, o którym pan wspomniał, czyli Krajowy Plan Odbudowy i Zwiększania Odporności. Przecież polityka Prawa i Sprawiedliwości doprowadziła, że 60 miliardów euro, które są ważne, obok tego 76 miliardów euro z polityki spójności, czy to są gigantyczne pieniądze, blisko 140 miliardów euro, które muszą przebudować państwo polskie, które spowodują, że poziom życia, stopa życia, zamożność Polek i Polaków będzie ulegała poprawie, a konkurencyjność Polski na rynku europejskim i globalnym będzie coraz większa. I o tym jest mowa.
No i chyba także o poziomie bezpieczeństwa, bo jak pan wie, Niemcy utrzymują stałe posterunki, twierdzą, że no, przez polską granicę ze wschodu przenikają migranci i ich tworzą problem.
My idziemy... Oczywiście. Tak, generalnie, ale proszę zwrócić uwagę, dlatego też powstaje Europejski Fundusz Obronny, dlatego w ramach Unii Europejskiej, mimo tego, że naszym gwarantem bezpieczeństwa militarnego jest Pakt Północnoatlantycki NATO, do którego przystąpiliśmy 12 marca 1999 roku, do Unii Europejskiej, przypomnę dla porządku, 1 maja 2004 roku, ale mimo wszystko, mając świadomość i gwaranta w postaci NATO, Unia Europejska także buduje fundusz i podejmuje działania mające na celu integrację państw członkowskich Unii Europejskiej i budowania czegoś na wzór takiej europejskiej wspólnoty obronnej. To jest ważne. My jesteśmy oczywiście tą wschodnią flanką Unii Europejskiej i w interesie Unii Europejskiej jest to, żeby ta granica wschodnia była jak najbezpieczniejsza i to jest też ważna wartość. Dlatego, żeby osiągnąć tego typu priorytety, realizować tego typu cele, musimy twardo, jednoznacznie, ale rozmawiać, współpracować z partnerami, z państwami członkowskimi Unii Europejskiej i osiągać wspólnotę interesów i zrozumienie też roli Polski.
Czyli przekonać Portugalczyków, Hiszpanów.
Tak jest. Tak, oni zdają sobie z tego sprawę. To nie jest też trudne, ale ważne jest też to, żeby transfery z budżetu Unii Europejskiej i jeszcze większe, właśnie w tym wymiarze obronnym, trafiały na granicę wschodnią państwa polskiego, czyli zewnętrzną granicę Unii Europejskiej. Czyli nie konfliktowanie się, nie polaryzacja relacji, ale poszukiwanie wspólnoty celów, to jest kluczowe.
I na zakończenie jeszcze, czy jest szansa na kredyt zero? Powiem, Polska 2050, Lewica dosyć sceptycznie na to spoglądają, natomiast możecie znaleźć koalicjanta w postaci Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie akurat.
Panie redaktorze, musimy mieć świadomość, bo widzę, że jakiś dysonans taki poznawczy wśród koleżanek i kolegów, natomiast chciałbym, żebyśmy mieli świadomość, że ten kredyt 0% jest innym instrumentem od kredytu kontestowanego, który także negatywnie wpłynął na rynek deweloperski, czyli tak, na wysokość cen nieruchomości generalnie, w tym przede wszystkim mieszkań, dlatego że tutaj są wprost zapisane kryteria dochodowe i w zależności od tego, czy jesteśmy singlem, gospodarstwem dwuosobowym, posiadamy jedno, dwoje, troje, czworo, pięcioro i więcej dzieci, to wówczas ta pomoc państwa jest zdecydowanie inna, większa, jest gradacja, czyli tutaj nie chodzi o to, żeby zamożny na przykład singiel, który nie spełnia tego kryterium dochodowego, kupował sobie mieszkanie, tylko chodzi o to, żeby wesprzeć tych najsłabszych Polaków, Polki i Polaków.
Na wysokość cen mieszkań. A jest szansa na uzyskanie właśnie.
Mojej ocenie, bo jestem też po rozmowach w minioną środę, czyli zupełnie świeże rozmowy, przygotujemy pakiet regulacji, czyli oprócz tego wsparcia Polek i Polaków w sensie tego darmowego kredytu, także przygotujemy drugi filar polegający na wzmocnieniu budownictwa społecznego i dostępie do mieszkań społecznych i trzecim takim filarem będzie wsparcie modernizacji, rewitalizacji substancji, które są w posiadaniu jednostek samorządu terytorialnego szczebla podstawowego i taki pakiet, czyli taki zintegrowany program pomocy w dostępie do mieszkania, myślę, znajdzie zaufanie i akceptację wszystkich środowisk tworzących dzisiaj koalicję rządową.
Dziękuję bardzo. Waldemar Sługocki, wiceminister rozwoju i technologii, poseł Koalicji Obywatelskiej, był naszym gościem.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i życzę miłego, pełnego słońca dnia. Dziękuję.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.